Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, mamy następny dzień, mamy piątek. Od wczoraj, jak wieczorem postawiłem, miał samochód osiem procent, nadal ma osiem procent, nadal ma dwadzieścia sześć kilometrów zasięgu. Jedziemy z Tymonem na ładowarkę.
Siemka.
Siemka.
Kolory?
No są włączone, tylko nie widać, bo jest ciemno.
Jasno mi się.
E, no tak, jasne. Dobra, jedziemy do Royala. Dobra informacja jest taka, że moja ulubiona ładowarka, na której w sumie kilka razy się ładowałem, w końcu została dołączona do aplikacji Kia Charge. I możemy zapłacić kartą Kia Charge. A jako że mam abonament, to też opłata za kilowat będzie obniżona. Dobra, dojechałem do stacji ładowania, strasznie tu ciasno jest. Fajnie, bo jest piątek. Jest tłok, ale pod ładowarką jest całkowicie pusto. Mercedes stoi, ale Mercedes myślę, że ładuje się typem drugim. Więc spokojnie nasz C C S będzie wolny. Zobaczymy swoją drogą przy okazji, jaką moc osiągnie, skoro C C S, skoro typ drugi jest zajęty.
Ale fajny tata, ale ten to.
Fajna ta kamera?
Tak.
Też mi się podoba.
A skąd jest z góry kamera?
A, widzisz? Ma cztery kamery dookoła i komputer sobie robi taki zrzut wirtualny z góry, wiesz?
Ja też jestem.
Idziemy podłączyć się do ładowania.
Bye bye.
siedem procent, dwadzieścia dwa kilometry zasięgu. Otwieramy gniazdo ładowania. Ściągamy zaślepkę C C S-a. Znajdźmy... O, tu są dwa! Dobra, tu są dwa C C S-y, więc to fajnie.
Który?
No weźmiemy sobie tego na pewno grubszego. Nam kabla starczy.
Zamówienia zaczynam.
Spróbujmy połączyć się przez aplikację. Rozpocznij ładowanie.
Ale już chyba się ładuje.
Nie, jeszcze nie, ale zaraz zacznę.
Ładuje się. Ładuje się, bo świeci białe.
Da, coś się dzieje? No jeszcze się nic nie dzieje.
Tutaj w aplikacji nie do końca wiadomo, no są dwa, dwie wtyczki, więc nie wiadomo, którą się wzięło. Ale możemy spróbować jeszcze raz. Nie wiem, czy to było to.
Dwa, trzy, cztery.
Nie, to chyba nie to, czyli musimy drugiego spróbować. O, czyli to jednak była druga pozycja. No i z aplikacji EcoTap, czyli operatora tej ładowarki, wszystko się udało, rozpoczęcie procesu ładowania. Samochód widać, że jest podłączony. Tymon, gdzie jest? sześćdziesiąt osiem kilowatów. Podejrzewam, że to za chwilę też przyspieszy. Pewnie bateria jest zimna, więc zaraz ją podgrzeję sobie i się rozpędzi do stówki. siedem procent, czterdzieści jeden minut do osiemdziesięciu procent, godzina siedem do stu procent.
Tata jest siedem procent, osiem.
Ładuje? Ile ma?
Było siedem, było siedemdziesiąt.
Teraz ma sześćdziesiąt dziewięć kilowatów, tak? Już kilowat jeden doładował. Pozostało czterdzieści minut. Idziemy na kawę? Chodź, Tymon, idziemy na kawę.
Nie idziemy na pewno.
Mamy czterdzieści minut. Na plac zabaw mówisz?
Tak.
Jakieś czterdzieści minut później i sześćdziesiąt kilowatów doładowanej energii. osiemdziesiąt jeden procent jest. W tej chwili ładuje czterdzieści dziewięć kilowatów. pięćdziesiąt trzy procent naładowania akumulatora, trzysta dwadzieścia cztery kilometry zasięgu. Będzie może Bukowina? Jest Bukowina.
Ja mogę zmienić kolory?
Możesz.
To jak się zmienia? Mama, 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 patrz.
Myślałem, że wiesz.
Gdzie Maja tu? Mama, gdzie Maja? Mama, mama, patrz. Gdzie Maja? Ale co to jest? Mama, patrz.
Czekaj. Tutaj. Kolor. Chcesz sobie wybrać coś z tego?
Tak.
Mama, patrz. Gdzie Maja?
Tak, niebieski zostaje?
Mama, patrz. Tak.
Warszawa żegna nas deszczem ze śniegiem. Ile mieliśmy procent, jak wyjeżdżaliśmy? dziewięćdziesiąt trzy?
Tak.
Mamy osiemdziesiąt siedem, a przejechaliśmy dwadzieścia pięć kilometrów.
Czyli?
Nie, jak wyjechaliśmy, to było...
Czyli zużyliśmy sześć procent baterii.
Nie.
Na dwadzieścia pięć kilometrów? Tymon, pamiętaj, że jesteśmy eksperymentem ojca.
Zero.
Ty też jesteś
Dziewięć, dziesięć.
To się, to się nagrywa.
moim.
<laughs>
Kieruj się na południe.
trzysta osiemdziesiąt siedem kilometrów do celu, dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów zasięgu.
Ja ci przyniesie fryteczki.
Mamy M M S.
Mamy życzenia co do zakupów, więc każdy moment można wykorzystać na ładowanie. Karta Kia Charge. Proszę bardzo. Mam abonament wykupiony, więc mam obniżone stawki za ładowanie. Rozpoczęcie procesu ładowania. Jakby podkreślam, nie ograniczył mnie tutaj, nie zmusił mnie do ładowania zasięg samochodu, bo mam siedemdziesiąt osiem procent baterii chyba. Ładowanie wstępne siedemdziesiąt pięć procent. trzydzieści sześć przecinek siedem kilowatów. No i chyba tu już wiele szybciej już nie będzie na tej ładowarce. Przejechaliśmy piętnaście i pół kilometra.
Siema.
Poziom naładowania osiemdziesiąt cztery procent, zasięg dwieście siedemdziesiąt sześć. Do ładowarki e, Orlenu sto kilowatów, e, dwieście pięćdziesiąt trzy kilometry. E, to jest e, Myślenice za Krakowem, jeśli dobrze kojarzę.
Tata!
Średnie zużycie energii dwadzieścia jeden. Niestety pada e, taki mokry, klejący się śnieg, bo jest plus jeden.
No i zakleił nam radar, więc asystent hamowania, asystent pasa ruchu działa w ograniczonym stopniu. Zużycie energii dwadzieścia przecinek dziewięć, prędkość około stu kilometrów na godzinę. Trasy od Gdańska mam pokonane czterysta siedemdziesiąt osiem kilometrów i średnie zużycie dwadzieścia cztery przecinek pięć kilowata. Mokry śnieg. Średnie zużycie od
Znaczy śnieg z deszczem.
średnie zużycie energii od e, kewca. Ograniczone kluczowe funkcje bezpieczeństwa, blokada czujnika, czyli on jest tam zaklejony, ten czujnik, radar z przodu. Sprawdź działanie asystenty zmiany pasa ruchu, to również jest, e, działa w oparciu o, o czujnik, o radar w zderzaku przed nim. Więc to nic dziwnego. Jak będę wysiadał, to na pewno wam to nagram, bo jestem aż sam ciekawy, jak bardzo on jest zaklejony. Czyli teraz jedziemy asystentem pasa ruchu w oparciu o kamerę na podszybiu. dwieście sześć kilometrów do ładowarki w Myślenicach, dwieście szesnaście zasięg. Więc jako że ja nie lubię jeździć na rezerwie, to pewnie jeszcze gdzieś się zatrzymamy. Ale na pewno dzieciaki się upomną o jakiś krótki postój gdzieś po drodze. Jedziemy dalej. Mamy Kielce. Nadal sobie tutaj podróżujemy. Od ostatniego postoju sto dwadzieścia kilometrów przejechane. Trochę większe zużycie energii, bo jadę trochę szybciej. Powiem szczerze, że, powiem szczerze, że w tym samochodzie prędkości praktycznie nie czuć. Myślę z podróży to bardzo brakuje mi znaków przy drodze, które by informowały o, o tym, czy jest na danej stacji ładowarka e, i ewentualnie o jakiej mocy jest ta ładowarka. Jedziemy dalej. Maja z tyłu upomina się już o postój. Tymon pyta, ile mamy do miejsca docelowego. Ustawiłem sobie Orlen Jędrzejów. Zamierzam się tutaj, zamierzam się zatrzymać na chwilę, wybiegać dzieci, że tak powiem, i podładować się trochę, żeby na spokojnie minąć Kraków i, i tam podpiąć się pod tą szybką ładowarkę, pod setkę, żeby mieć energię na Bukowinę Tatrzańską.
Nie ma. Mama, nie ma.
Więc za dwanaście kilometrów, osiem minut, yy, krótki postój na podładowanie.
Idziemy, dziewczyny wolno.
Może uzupełnię kawę, a dzieciom na pewno dobry spacer dobrze zrobi.
To nie ma. A to super. Kiedy cicho.
Jedziemy dalej.
Pytacie na Facebooku, ile kilometrów y, pokonuję na jednym ładowaniu. Od postoju na K F C, gdzie podładowałem jakieś dwanaście procent, e, pokonaliśmy w tej chwili sto trzydzieści siedem kilometrów, dwadzieścia siedem kilowatów średnie zużycie energii, trzydzieści dziewięć procent aktualny stan naładowania akumulatora. E, więc jakby nie ogranicza nas pojemność tego akumulatora czy zasięg pozostały, e, tylko ja wybrałem po prostu taką opcję, że wcześniej odpowiednio szybciej ładuję ten samochód, czy wykorzystuję każdą chwilę na to, żeby uzupełnić sobie energię.
Zaraz muszę.
Tymon e, chciał do toalety, czy Maja chciała frytki, zatrzymaliśmy się, podpięliśmy samochód i tak naprawdę z takiego krótkiego postoju, przepraszam za określenie, na siku, e, wyszło piętnaście dwadzieścia minut ładowania. dziesięć kilometrów do Orlenu w Jędrzejowie, jedziemy dalej. Zasięg sto osiem kilometrów, dwadzieścia siedem średnie zużycie od postoju, sto czterdzieści dziewięć przejechany dystans od ostatniego postoju ładowania. Tu podobno gdzieś powinna być ładowarka, zaraz spróbujemy ją namierzyć. No jest tutaj po lewej stronie. Zobaczcie, mówicie, że nie ma kolejek do stacji. Do, do tankowania są takie same kolejki. A powiem więcej, że żeby nie zapeszyć. Jak, ja, ja jak na razie, jak wyjechałem tym samochodem z Gdańska, to nie widziałem nikogo przy ładowarce. Poza tym Mercedesem w Royalu, który typ drugi miał. Więc, więc myślę, że no to dowód na to, że kolejka do tankowania jest, do ładowania nie. Idę się podłączyć. No w sumie nic dziwnego, że radar nie działał. Kompletnie zaklejony śniegiem. Zawsze plątanina kabli. Podpięty. Spocznij ładowanie w aplikacji mobilnej. Tu trzeba kliknąć. O, coś się dzieje.
O, tu fajnie widać, fajnie pokazuje trzydzieści pięć procent naładowania akumulatora. Tymon się ubrał. No, rozpędza się czterdzieści cztery, czterdzieści
Dwa.
pięć kilowatów.
Tata ja. A czymś podłączyłeś?
Wszystko fajnie widać w aplikacji. Co prawda z opóźnieniem, ale myślę, że można tutaj o status ładowania. Za chwilę to się zaktualizuje.
Mama, zapniesz mnie?
Tak, momencik.
Tata!
No i odznaczymy w PlugSharze, że
Tata!
się tutaj ładujemy.
Heaven, heaven.
Poczekaj, teraz Masiu.
Heaven, heaven, heaven.
Zamelduj. Trwa ładowanie.
Mogę ci coś powiedzieć?
czterdzieści pięć,
Mogę ci coś powiedzieć?
czterdzieści dziewięć. Słucham.
Tata, Maja tobie stoi na dronie. <laughs> Mami! Do widzenia.
W sumie fajnie jedziesz w trasę i się nie przejmujesz cenami paliw. A ten samochód pod ładowarką prezentuje się naprawdę wyśmienicie. piętnaście minut postoju, dzieci ogarnięte, kawa dokupiona, trzy kreski, czyli jakieś rozpocznij ładowanie w aplikacji mobilnej. Zajrzyjmy do samochodu. czterdzieści dziewięć kilowatów, mamy pięćdziesiąt jeden procent, trzydzieści jeden minut do osiemdziesięciu procent, sto siedemdziesiąt jeden kilometrów zasięgu. Idę zobaczyć, co dzieciaki robią, bo one chyba sobie biegają, że tak powiem. Żeby nie było, to odpalę też w aplikacji. Zobaczymy, ile ja tu dokładnie czasu spędziłem. dwadzieścia minut. Doładowałem piętnaście kilowatów. Stan pięćdziesiąt procent. Dobra, idę ekipę zgarniać, jedziemy dalej. Na pewno pojawi się pytanie o nasz stan załadowania. Tak to wygląda. Jest, bym powiedział, sporo miejsca. Tu jeszcze można byłoby co nieco na pewno ułożyć. Fajne jest to, że jest regulacja kąta nachylenia oparcia. Ale wróćmy do trasy. Postój doładowałem w dwadzieścia siedem minut dwadzieścia dwa kilowatogodziny, pięćdziesiąt osiem procent naładowania. Zatrzymaj. Zawsze trzeba zatrzymać ładowanie z szybkiej ładowarki. Dobra, można wypiąć. Odstawiamy z powrotem.
Jakieś podsumowanie tutaj? Nie, tylko w aplikacji, że dwadzieścia siedem minut czas ładowania, ostateczny koszt trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jedziemy dalej. Zamykamy klapkę. Na chwilę.
No to świetna zabawa.
Pomału robi się ciemno, zaczęły się tereny górzyste, droga jest już jednym pasem. Do ładowarki Orlenu dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, zasięg sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, pięćdziesiąt jeden procent naładowania akumulatora. Tutaj przy tych zjazdach z górki, podjazdach rekuperacja ma znaczenie, więc łopatki przy kierownicy. Myślę, że tu się powinno udać trochę energii zaoszczędzić. No, jesteśmy już w okolicach Krakowa i bokami objeżdżamy korki. Chyba piątek, zmiana turnusów daje się we znaki. Zużycie energii dwadzieścia trzy kilowatogodziny. No, duży ruch na drogach bardzo. Po jakichś czterdziestu minutach stania w korku w końcu ruszyliśmy. W końcu wyjechaliśmy trochę szybciej, w końcu mamy drogowskazy na, na Zakopane, na e, krajową siódemkę i trzydzieści kilometrów do ładowarki, zasięg dziewięćdziesiąt dziewięć, średnie zużycie energii z tego odcinka dwadzieścia trzy kilowatogodziny, trzydzieści procent naładowania akumulatora. Znowu korek, znowu na czerwono. Ale za to asystent, aktywny tempomat z funkcją jazdy w korku spisuje się znakomicie. Dwie godziny, pokonane dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, średnie zużycie dwadzieścia dwa przecinek osiem. Myślenice dwadzieścia pięć procent. Dostępna moc stuwa. Coś zaczyna się dziać. Nie wiem, czy to tu widać. Inicjalizacja.
Samochód coś zaczyna. sześćdziesiąt dziewięć kilowatów. Pół godziny do osiemdziesięciu procent, ale zaraz powinno się to trochę jeszcze rozpędzić. dwadzieścia pięć minut później. Wyłącz pojazd. Jedziemy dalej. Już jesteśmy coraz bliżej, czterdzieści cztery kilometry do celu. No i końcówka drogi znowu w korku. No ale to chyba niestety urok tej drogi Zakopianki. W sumie nie ma alternatywy, wszystko na czerwono. Zużycie energii spore, ale podładowaliśmy się w Myślenicach. Jakieś dwadzieścia pięć minut i mamy sześćdziesiąt siedem procent baterii, więc jest duża szansa, że na tej energii będziemy w stanie wrócić z powrotem, a może, e, w Zakopanem chyba są ładowarki, więc pewnie wybierzemy się na jakiś spacer i, i podładujemy się w międzyczasie. Droga coraz bardziej kręta. dwadzieścia pięć kilometrów do celu i trzydzieści siedem minut na pomarańczowo, czyli pewnie jakieś spowolnienia będą. Chyba jesteśmy coraz wyżej, bo coraz więcej śniegu tutaj jest.
pięćdziesiąt trzy kilometry od postoju. Średnie zużycie energii dwadzieścia sześć. sto osiemdziesiąt osiem kilometrów zasięg. sześćdziesiąt jeden procent poziom naładowania akumulatora. No, czuję, że tu jakby był dzień, to była, byłby piękny widok.
Mm.
No jest piękny widok, Tymon, zobacz. Włączmy sobie tryb snow.
A ja?
Ty też, Maja, możesz zobaczyć.
Ja chyba góry tam na długiej granicy. A, gdzie ja? Mama. Tu mama.
Ostatnie dwie godziny dzieci przespały, przed chwilą się obudziły. Co to znaczy, wiedzą wszyscy ci, którzy mają dzieci. Ale wróćmy do naszej podróży.
Ja.
Zostało nam dziesięć kilometrów do Bukowiny, do celu.
Tata i ja.
Ty też, no tak, ty wstałaś, Maja.
Ta. Tu.
No droga piękna, widoki piękne. Cieszę się, że nie ma tu śniegu, bo czuję, że musiałbym łańcuchy zakładać o tej porze.
Tam nawet jest jezioro.
A wolałbym tego uniknąć. Ale ładnie. Nie wiem, czy to...
A mama, gdzie to?
Jesteśmy coraz bliżej, śnieg zaczyna pruszyć. Półtorej kilometra do apartamentu. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj bez łańcuchów.
Mama. Mama. A czy to jest nasz dom?
Mhm, tak, tu będziemy spali, no.
Mama nie.
Dojechaliśmy na miejsce, dziękuję za uwagę. Dobranoc wszystkim. Bez problemów po drodze. Dojechaliśmy na miejsce, no ale śnieg pięknie sypie. Nie wiem, czy to na filmie ponownie widać, ale pogoda jest przednia. No i jest ślisko.
Kia, movement that inspires.